Dobra, gram. Jestem murderem, więc myślę, że... Hej! Halo? To idziemy, mamy murdera, widzowie. Dobra, zabiliśmy parę osób i myślę, że na murdera. Kurde, jest mało osób i ktoś mnie właśnie zabił. <laughs> I'm sorry. XD, sorry. Sorry za wszystkich, kto są moi widzowie. A to sorry widzowie, jak wy jesteście moimi widzami. A to ja przepraszam was, to ja nie wiedziałam. Ej, bo ja mam komendę, żeby być niewidzialny i teraz ją użyjemy. Kurde, właśnie jej nie użyję. No dobra, szybka rundka, bo już mam mało procent. Jak się wyłączy ekran, to przepraszam was, serio. No niestety nie użyję tej rundki w tej rundce tego. Ej, no co jest? Jestem szeryfem tutaj, ale to nie jest niemożliwe. Nie! Czemu ja jestem tu szeryfem? Widzowie, myślę, że na tyle to ja tu kończę. No patrzcie, jestem szeryfem. Nie, czemu ja tu jestem? Kurde.
Dobra, spać, szybciej.
<laughs> Patrzcie, strzelę chłopa, który nie jest.
Na jaką chcesz zupkę?
Pomidorową, ale weź. Ej, cicho, bo ja nagrywam. Proszę, szybko cię zabiję. Zabiłam kogoś. Ja przepraszam.
Pomidorówkowa?
Przepraszam za moją siostrę, widzowie. No to myślę, że na tyle kończę, mam 4%. Więc do widzenia, papa widzowie.